Jesteśmy firmą doradczo-szkoleniową. Wspieramy generalnie właścicieli firm, w dalszej kolejności menedżerów, pracowników, w tym jak organizować firmę, czyli wspieramy zarządzanie i strategię w firmach. Naszą specjalizacją jest budowa i rozwój działów sprzedaży. Q A to jest to quality, to jest nasza główna pierwsza wartość, jaką się posługujemy w firmie. Zacząłem jako pracownik w branży H R-owej, w jednej z takich dwóch najstarszych polskich agencji doradztwa personalnego. Ciężka to była przeprawa, ale dostałem zresztą takie info, że wiesz, no nie będzie lekko, ale jak już stąd wyjdziesz, to już, to już będziesz zupełnie na innej półce. I faktycznie tak było. Na poziomie szkoły średniej to już miałem to w głowie, że będę miał swój biznes. Bo nigdy sobie nie wyobrażałem siebie jako pracownika, który będzie pracował ileś tam lat i pójdzie na emeryturę. Startując swój biznes, właściwie nie zaczynałem od zera, tylko to doświadczenie już było zasilaniem tej oferty, która była na początku Q A. No i teraz myślę, że jesteśmy w takim idealnym już punkcie docelowym. Przede wszystkim jesteśmy wsparciem dla właściciela z jego perspektywy patrzenia na cały biznes z samej góry. Jeśli chodzi o rodzaj klientów, to tutaj rozstrzał jest dosyć duży, bo od takich największych marek, które obsługiwaliśmy, jak Pierre Cardin, Bytom, Saint Gobain, Kolporter czy Tauron, kończąc na firmach, które wręcz czasami są jednoosobowe, gdzie od samego początku pomagamy rozwijać procesy, strategie i to, w jaki sposób i kogo zatrudnić. To już dwanaście lat, jak jestem w B N I i generalnie od tamtego czasu nasi klienci to klienci z polecenia. Naprawdę dziewięćdziesiąt dziewięć procent klientów to są klienci z polecenia, z rekomendacji, z czego duży, duży procent to są rekomendacje z samego B N I. Ja czasami mówię, że właściwie wszystko, co mi się wydarzyło biznesowo, jest jakoś związane z B N I albo wprost wynika z B N I. Cały biznes właściwie zaczął się, kiedy już byłem w B N I, moja własna firma, więc no każdy, kto otwierał biznes, wie, jaki to jest etap. Nagle trzeba być ekspertem i od finansów, i od prawa, i od zarządzania i tak dalej. Akurat tutaj miałem właśnie prościej, ale za to kwestie finansowe to nie jest coś, co ja jakoś lubię. Miałem pytania, niekoniecznie miałem jakieś ogromne zasoby pieniędzy, żeby, nie wiem, usiąść z prawnikami na ileś tam godzin i nagle różne rzeczy robić i za nie zapłacić. Okazuje się, że można było bardzo dużo zyskać z tych relacji wtedy, kiedy potrzebowałem najbardziej takiej porady i takiej porady, która wiedziałem, że jest szczera i jest praktyczna właśnie. Ja policzyłem, że z grubsza poznaję dzięki B N I około tysiąca osób rocznie. To jest niesamowicie inspirujące, jak słuchasz pięćdziesięciu różnych branż, różnych biznesów, każdy opowiada właśnie, co zrobił, jak do tego doszedł, jak myśli, czego szuka. No to, to jest niesamowita warstwa B N I, która rozwija każdego. Po prostu inspiruje tak, że aż głowa boli, bo aż pomysłów jest za dużo. Ale przede wszystkim dla mnie z pozycji kogoś, kto prowadzi firmę doradczą, gdzie tak naprawdę sprzedajemy wiedzę, sprzedajemy rozwiązania, które mają być praktyczne, mają przynieść korzyść, trwałą zmianę, jakiś efekt wręcz finansowo policzalny. To było patrzenie, zaglądanie tak troszeczkę za te kurtyny, jak te biznesy są prowadzone, co tam się dzieje. No i to jest bezcenne. To, co powiedziałem wcześniej, całkowicie jesteśmy oparci na rekomendacjach, co jest też bardzo ważne, jeśli chodzi o właśnie consulting, bo to jest nie takie proste, żeby wejść we współpracę z firmą odnośnie Procesów strategicznych, odnośnie współpracy z, bezpośrednio z samym właścicielem czy z zarządem. Tacy ludzie są bardzo ostrożni. Myślę, że dla mnie takim osobistym właśnie sukcesem jest to, że takie marki jak Auron Saint-Gobain, Kolporter, Frapol, Pierre Cardin czy Bytom, że, że takie rekomendacje udało się po pierwsze dostać, czyli ktoś ufa nam na tyle, żeby do takich ludzi dawać kontakt, otwierać drzwi na spotkanie, ale też to, że obroniliśmy te, te spotkania i skończyły się te rekomendacje projektami. Mi to też potwierdza to, co często gdzieś w szkoleniach ludziom powtarzam. Szukasz małych klientów w B N I, dostaniesz małych klientów. Nie? Szukasz średnich, to dostaniesz i średnich, i małych klientów, prawda? Ale jak zaczniesz szukać dużych, to dostaniesz tych dużych. Mam wrażenie, że nawet paradoksalnie łatwiej w B N I dostawać rekomendacje do większych firm czasami niż do mniejszych. Miałem taką sytuację, że stworzyłem dwie listy. Na jednej były takie znane marki naprawdę, że którą byś nie przeczytał, to po prostu znasz tą firmę. I na drugiej takie mniejsze firmy właśnie regionalne, gdzie no, też mają jakąś swoją skalę, a nie są jakimiś tam turbomarkami. I to była taka lista w stylu, ok, może jak kogoś kojarzycie z tych firm, to, to zaznaczcie, że macie tam kontakt, że możecie mnie polecić. No i nie uwierzysz, ale z tych dwóch list, to właśnie z tych super marek wróciło mi więcej tam nazwisk, że ok, zadzwoń, zadzwoń, mam kontakt, wiem jak cię polecić i tak dalej, niż z tych małych firm. To było niesamowite dla mnie, bo myślałem właśnie, że będzie dokładnie odwrotnie, więc absolutnie uważam, że B N I jest stworzone do poszukiwania klientów kluczowych. Ja często powtarzam, że B N I nie działa. To ty musisz działać w B N I. To jest po prostu narzędzie, z którego możesz ustrzelić co tylko chcesz, no ale to ty musisz tym narzędziem się posługiwać. Czyli pierwsza rzecz to jest przede wszystkim zrozumienie tej idei. Naprawdę trzeba przejść te wszystkie szkolenia, zrozumieć, o co tu chodzi, bo w niuansach kryją się duże rekomendacje, w niuansach. Dwa, no to jest to, co już mówiłem wcześniej, czyli to, że musisz przyjść z bardzo konkretną strategią do tej organizacji. Trzy, pytanie, kto ma kontakty do tych dokładnie ludzi, których szukasz. Jak nie masz strategii, to nie możesz też tego trzeciego pytania zadać, które jest kluczowe, żeby dostawać te rekomendacje. Dlatego to się ludziom rozjeżdża. Ale jak już wiesz, kto jest tym twoim kluczowym klientem, może tym idealnym, jesteś w stanie zrobić z tego listę z konkretnymi nazwami firm. To już jest mięso, tak? To już jest nazwa firmy, wiadomo, ona tam gdzieś jest. To wtedy możesz zadawać to kluczowe pytanie, czyli jeśli ja szukam do firmy X, to kto może mieć kontakt do firmy X? Na każdym etapie według mnie rozwoju firmy i też zmieniających się potrzeb tych firm B N I jest w stanie pomóc, bo zawsze szukamy tego samego, kontaktu do kogoś.